Każdy z nas ma babcię i dziadka, którym tak wiele zawdzięczamy. To właśnie oni poświęcają nam swój czas, kiedy nasi rodzice są zapracowani. Dlatego w dniu waszego święta życzymy wam dużo zdrowia, pomyślności, uśmiechu na co dzień i spełnienia wszystkich marzeń.
Wiele pięknych kwiatów znamy, tulipanów, róż i bzów. My dla naszych dziadków mamy najpiękniejszy bukiet słów. Słowo miłość za ich troski, słowo wdzięczność za ich trud. Dar to skromny, dar od wnucząt, wyśpiewany z sercem nut. Słowo miłość za ich troski, słowo wdzięczność za ich trud. Dar to skromny, dar od wnucząt, wyśpiewany z sercem nut. Wiele gwiazd na niebie błyszczy i srebrzysty płonie nów. Dziś dla dziadków mamy wszyscy najpiękniejsze gwiazdki słów. Słowo miłość za ich troski, słowo wdzięczność za ich trud. Dar to skromny, dar od wnucząt, wyśpiewany z sercem nut. Słowo miłość za ich troski, słowo wdzięczność za ich trud. Dar to skromny, dar od wnucząt, wyśpiewany z sercem nut. Niech dziadkowie nam wybaczą, żeśmy byli czasem źli. I z uśmiechem niech popatrzą, bo co złego to nie my. Słowo miłość za ich troski, słowo wdzięczność za ich trud. Dar to skromny, dar od wnucząt, wyśpiewany z sercem nut. Słowo miłość za ich troski, słowo wdzięczność za ich trud.
Dar to skromny, dar od wnucząt, wyśpiewamy sercem z nut.
Zebraliśmy się tutaj, my wszystkie wnuczęta, aby dać dowód miłości swej dziś.
Bo to wielkie święto, o którym pamięta każda Patrycja, Wiktoria i Krzyś.
Niech żyją wszystkie babcie i dziadkowie.
Te słowa wszystko wyjaśniają.
Żeby było wszystko jasne, przygotowałam takie hasło. Niech od Bałtyku aż do stóp Tatr żyją nam babcie i dziadkowie sto lat.
A czy wiecie, za co kochamy nasze babcie? Bo często przyjeżdżają do nas, biorą nas na kolana.
Po domu chodzi babcia w fartuchu, w zielonych kapciach, sprząta, kwiatki podlewa i nigdy się nie gniewa.
Nawet gdy stłucze się szklanka, mówi, a to niespodzianka. Stłukło się, bo było szklane, przynieś szczotkę i już pozamiatane.
A za co kochamy dziadka?
Mój dziadek wie prawie wszystko. Potrafi z kawałka drewna wystrugać lalkę i psa.
A mój dziadek to chyba ze sto bajek zna.
Jak kraj nasz rośnie, jak ludzie rosną, opowie ci twój dziadek.
Otworzy serce, kieszeń otworzy, podsunie czekoladę.
Gdy mama ani tata nie mają czasu dla mnie, ty zawsze go posiadasz, więc kocham cię ogromnie.
Dziadku miły, dobrotliwy, bądź wesoły i szczęśliwy. Niech ci wszystko dobre służy, żyj spokojnie i bez burzy.
Kochana babciu, zacznę zwyczajnie, że z tobą w domu tak że jest fajnie. W deszczu i w słońce, w smutku, w radości wspierasz i uczysz życia w miłości. Kochana babciu, czcę twojego święta i szczęście, byś była zawsze uśmiechnięta.
I ty, drogi dziadku, miej uśmiech na twarzy, niech ci się spełni wszystko to, o czym marzysz. Nic do naprawiania, dźwigania, trzepania, tylko miękki kocyk i coś do chrupania.
Riki tam, riki tiki tam, dla babuni kwiatki mam. Riki tam, riki tiki tam, dla kochanej babuni kwiatki mam. Riki tam, riki tiki tam, dziadusiowi buzi dam. Riki tam, riki tiki tam, kochanemu dziadusiowi buzi dam. Riki tam, riki tiki tam, dla was miejsce w sercu mam. Riki tam, riki tiki tam, dla was miejsce na zawsze w sercu mam.